Słuchajcie, katastrofa. Muszę chyba jechać do serwisu z Teslą. Znaczy nie wiem, czy na lawecie się nie skończy. Zobaczcie, jakie tutaj dzisiaj dostałem powiadomienie. Żeby wejść w powiadomienia w Tesli, klikamy w samochodzik. Później tutaj w ten dzwonek. No i patrzcie. Niski poziom płynu do spryskiwaczy. Nie wiem, nie wiem, czy sobie z tym poradzę. No i chyba pojadę do A S O, bo no nie wiem, jak to ogarnąć. A tak na serio, widzimy się nie wiem kiedy, ale w tym tygodniu, więc zapraszam Was do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo zrobię odcinek o rzeczywistych kosztach przejazdu po prawie stu dwudziestu tysiącach kilometrów. Już dokładnie, dopiero, dokładnie patrzę, mam sto osiemnaście w tej chwili, ale zaokrąglimy to do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Policzymy i pokażę Wam, jak wyglądają rzeczywiste koszty jeżdżenia Teslą, konkretnie Teslą modelem Y Long Range. Po stu dwudziestu tysiącach kilometrów przeliczę Wam wszystko, bo mam dokładne statystyki z aplikacji Tesli, więc sobie to wszystko przeliczymy i zobaczycie, jak to w rzeczywistości wygląda, bo no nie jest tak, jak piszą w komentarzach, że ładuje się za trzy złote i że jeżdżenie elektrykiem jest droższe od spaliny. Zobaczycie to już w najbliższym odcinku, także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Cześć!